Co jest? Zaspałem, muszę szybko iść do profesora! U profesora. Co? Zostawili mi tylko jeden pokeball. No w sumie mogę wziąć tylko jeden, ale nie dają mi wyboru. Muszę wziąć ten jeden, bo nie mam innego wyboru. Hmm, ciekawe co tu jest. O, Dodi! To najlepszy starter w sumie. Moja przygoda. Ała! Co mnie popchnęło? Dobra. Mam Pokemona. Moja przygoda Pokemon. Ogłaszam za otwartą. Jeżeli byście chcieli więcej filmików, to wiecie, rozpoczynamy taką prywatną serię. Jak dobijecie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę albo czegoś tam. Zobaczymy, jakie komentarze będziecie pisać. Mam nadzieję, że się no seria przyjmie. Pa!